Hej, hej! Witam Was bardzo gorąco, moi drodzy. Dziś odcinek liniowy, gdzie mamy szczęśliwe linie, super linie i ekstra linie. Wkład na dzisiejszą zabawę to 18 zł i liczymy na to, że dziś z odcinka wychodzimy z dużym plusem. Także, moi drodzy, trzymajcie mocno kciuki, bo już zaczynamy zabawę. Zaczynamy od szczęśliwych linii, numerek 69. I liczymy na to, że te szczęśliwe linie są faktycznie szczęśliwe. A pierwszymi symbolami, których będziemy szukać, to trefl i sakwa. Także jedziemy. Sakwa się pojawia. Tutaj mamy drugą, ale trefla nie było. No to kolejne symbole, gdzie mamy winogrono i śliwkę. Także szukamy śliwy i winogrona. Ale tutaj widzę, że krucho, jedna śliwka jest. Winogrono nam się nie trafiło, a więc szukamy dalej. Krab i pik. Tutaj mamy pika, a tutaj mamy kraba. No to kolejne. Teraz czas na garnek i na arbuza. Garnek mamy. Tutaj jest kolejny, przybliża nas do linii. I tu jest jeszcze jeden arbuz, się nie trafił, ale garnki nadrobiły. Także jedziemy dalej. Kości i biedronka. Biedrona jest. Kości też są. No dobra, nic poza tym. To jedziemy dalej. Jabłuszko i pomarańcza. Pomarańcza jest, jabłko też mamy. Pojedynczo, ale są. No to dalej. Podkowa i kwiat. I patrzcie, ładnie nam w jednej linii wpadają i podkowa, i kwiatek. Tutaj mamy kolejną podkowę. No i poniżej już nic się nie trafiło. No to kolejne. Korona i słoń. A więc szukamy. Słonik jest. I tu jest drugi. Korona się nie trafiła. Kolejne. Cytryna i złoto. Cytrynka jest. Tu mamy złoto.
O, tutaj ładnie dwie cytryny, jedna pod drugą. Tu mamy złoto i kochani, w ten sposób utworzyła nam się linia. Także już wiemy, że zdrapkę mamy wygraną, a tymczasem szukamy księżyca i gwiazdki. Gwiazdka jest, tu jest kolejna, księżyc też nam wpada. No, żeby każde symbole tak ładnie wpadały, jak te, co to właśnie teraz drapiemy. I moi drodzy, ostatnie z naszych symboli serce i dzwon. I zobaczymy, czy nam tutaj coś jeszcze zdziałają. Tu mamy dzwon i kochani, utworzyła się druga linia. Także super, tu jeszcze serduszko wpadnie, ale nie mieliśmy diamentu. Także fajnie, mamy dwie linie, a pod naszymi liniami wygraliśmy. O kurcze, mamy dziewiątkę i mamy szóstkę. Także moi drodzy, 15 zł w maluchu nam wpadło właśnie. No super. Kontrolne literki N. I mamy tutaj 15, także fajnie się draping zaczyna. Oby tak dalej nam poszło, bo już na scenie super linie z numerkiem 26. I rozpoczynamy. A draping rozpoczyna nam krab i tęcza. Tęcza tu jest na dzień dobry. Tu mamy kolejną, krab też się znajdzie. No nie jest źle. Początek drapingu fajnie, bo ładnie nam wpadały te symbole. Zobaczymy, czy tak będzie dalej. Moneta, leżak. Tu mamy leżak. Moneta też jest. Tutaj jest kolejny leżak. Tutaj nic z tych rzeczy. Tutaj się dalej trafiają nam symbole. No fajnie, fajnie. Zdrapka nam się wypełnia. A więc to dobry znak. Korona i rolki. No i Wam powiem, że chyba powiedziałam nie w porę, bo koronę mamy tylko jedną, a rolek nie spotkałam po drodze. Ale za to zauważyłam, że tutaj nie zdrapałam monety. No dobra, lecimy dalej. A dalej czeka na nas cytryna i biedrona.
Cytryna i biedronka. Cytryna jest. No niestety tylko jedna, biedronki nie miałam po drodze. A więc kolejne. Parasol i diament. Diament jest. Parasol też gdzieś widziałam. O właśnie, tu jeden, drugi. Tu jest kolejny. I tutaj mamy jeszcze diament. Tutaj parasol. No dobra. Kości i sakwa. A więc szukamy tychże symboli. Kości są. Tutaj mamy dwie sakwy. Kolejne symbole. Piłka i motyl. Tutaj mamy motylka. Tutaj jest kolejny. Tu jest piłka. No dobra. No w niektórych liniach nam niedużo brakuje. Teraz lody i popcorn. Popcorn jest tutaj razem w parce. Tutaj mamy lody. No powiem Wam, że fajnie te symbole nam wpadają. Popcorn i lody. Dobra, wszystkie. To kolejne symbole. Zostało nam 6 symboli. Teraz mamy wiatrak i łódź. A więc szukamy ich. Wiatraka nie widziałam, ale łódź była tutaj na dole. Robi się już gorąco, bo symboli coraz mniej, a nam tak niewiele brakuje. Klucz i podkowa. No i Wam powiem, że chyba tych symboli nie widziałam. No i faktycznie ich nie ma. No to ostatnie dwa, gdzie mamy kwiat i słonko. Słonko mamy. No i Wam powiem, że już więcej nic nie zdziałamy, żadna linia nam się nie utworzyła, a to znaczy, że zdrapka pusta. No byliśmy bardzo blisko, symbole nam ładnie wpadały, ale i tak to było za mało. Kontrolne literki różne, a więc super linia się nie spisała. I ostatnia na dziś ekstra linia z numerkiem 13, tak zwanym radziowym, bo to jest jego ulubiony numer. I kochani, zaczynamy. Pierwsze symbole, których będziemy szukać, to sakwa i rower. I szukamy tej sakwy i roweru. Rower mamy.
Tutaj sakwy się też pojawiają. Tutaj kolejna sakwa. Tutaj ani rowera, ani sakwy. I tutaj na końcu mamy sakwę. No dobra, kolejne symbole. Piłka i parasol. Parasol jest, piłeczka powyżej. Tutaj mamy kolejny parasol. Tutaj nic z tych rzeczy. Tutaj ani piłki, ani parasola. No tutaj mamy parasol w przedostatnim okienku. I tutaj niestety nic. Także moi drodzy, jedziemy dalej. A teraz czas na koronę i na lody. Lody mamy, korona też akurat w jednej linii się ustawiły. Tu są kolejne lody. Tutaj mamy koronę. No, ładnie nam teraz powpadało. Tutaj kolejne korony. Ale lodów już nie ma. No dobra, śmigamy dalej. A teraz łódź i gwiazda. Łódź tu na szczycie mamy, tu jest druga. Jest i kolejna. No, w końcu nam się trafiła gwiazdka. Tu jeszcze mamy łodzie. Tu jeszcze mieliśmy koronę zapomnianą. I już nic z tych rzeczy. Dobra, jedziemy dalej. Biedronka i kości. Zobaczymy, czy nam się w tej zdrapce powiedzie. Biedronka i kości. Kości mamy. No z biedronką to mi się wydaje, że będzie problem. Chociaż nie, jedna jest. Kości też mamy. No nie jest źle. Kolejne. Cytryna i balony. Cytryna jest.
Tutaj mamy kolejną cytrynkę. Tu jest następna. No a balony no niestety się nie pojawiły, ale znalazłam, że tutaj cytrynkę, którą pominęłam. O i kochani, tu jest, to teraz z dołu do góry jedziemy. I dobra. Teraz już chyba uprzątnęliśmy wszystkie cytryny. A teraz czas na leżak i ptaka. Leżak i ptaszek. Leżak jest. No i czyżby tylko jeden? Otóż to, ptaszek nam się nie pojawił. No to jedziemy dalej. Słoń i podkowa. Słonik jest, podkowa też nam się trafia. Tu jest kolejny słonik. Tu mamy następnego delikwenta. I jeszcze jeden tutaj podkówkę mamy. No troszkę nam ich powpadało. No to jedziemy dalej. Teraz klucz i krab. No to szukamy kraba i klucza. O, tu jeszcze zapomniana podkowa. O, tu jeszcze krabik na nas czekał na samym dole. Arbuz, wiatrak. Arbuz i wiatrak. Arbuz się pojawił, ale wiatraka tutaj nie widziałam, no i nie ma. No dobra. Brniemy ku końcowi zdrapki, a teraz motyl i tęcza. Tęcza się pojawia. Tu mamy kolejną, tu jest jeszcze jedna. Motylka niestety nie było. Kochani, przedostatnie symbole. Okulary i diament. Okulary i diament. Okulary są. Diament też się znalazł. I tu jeszcze na dole mamy jeden diamencik. No dobra, ostatnie symbole, które mogą tu jeszcze coś zmienić, to serduszko i rolki. A więc szukamy ich. Serduszko mamy, ale nie mieliśmy kwiatka.
Tutaj również serduszko się trafiło, ale nie mieliśmy innych. A więc, kochani, z tego co ja tutaj widzę, to zdrapkę mamy niestety pustą. Kontrolne literki różne. Podsumowanie dzisiejszego odcinka. Ekstra linie niestety puste, super linie puste, ale za to szczęśliwe linie dały nam 15. Także kochani, na wkładzik 18 zł jesteśmy tylko 3 zł do tyłu. A co podrapaliśmy sobie, to nasze. Także chwila relaksu, która kosztowała nas jedyne 3 zł, dobiega końca. I moi drodzy, z takim właśnie wynikiem żegnam się z Wami. Zapraszam już Was na kolejne odcinki. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam wszystkiego dobrego. Także miłego dnia i do następnego. No to pa!